Cześć kochani, dziś opowiem Wam, jak zrobić sushi krok po kroku, używając produktów dostępnych w Lidlu, Biedronce i w osiedlowych sklepach. Więc będziemy potrzebować warzywka, koperek, ogórek, rzodkiewkę, łosoś sałatkowy, nori, cukier, sezam, sos sojowy, pasta wasabi, ryż do sushi, imbir marynowany i odrobinkę octu jabłkowego. Potrzebujemy również matę i folię. Bardzo ważne, aby przygotować ryż zgodnie z instrukcjami na opakowaniu. Gdy dodamy za dużo lub za mało wody, ryż odpowiednio się nie sklei, więc podążamy za instrukcjami, przemywamy go tak jak jest napisane kilka razy. Później tniemy warzywa, przemywamy dalej. Dodajemy jedną zakrętkę octu jabłkowego, tylko troszeczkę właśnie dla kwasowości, żeby zbalansować cukier. Cukier dodajemy po to, aby ryż się bardziej kleił, też niewiele. Jakiekolwiek warzywa używamy, tniemy je w paseczki i ogórek obieramy ze skórki. Później potrzebujemy naszą matę. Matę układamy na stole i przykrywamy folią. Równo układamy i zaczynamy od nori. Układamy na brzegu maty. Na początku kładziemy ryż, tak mniej więcej na 2/3, 3/4 wielkości nori. Równo, z każdej strony równo, aby nie było jakichś większych górek. Ryż powinien być już zimny. Musimy odczekać, nie możemy układać ciepłego. No i zaczynamy najpierw od warzyw. Później dodajemy łososia lub jakąś inną rybę, troszeczkę koperku i wszystko bardzo ciasno rolujemy, używając maty. To jest jedna opcja. Aby zrobić inny rodzaj, najpierw wkładamy ryż, później układamy nori, wszystko na odwrót. Posypujemy jeszcze trochę sezamem i rolujemy. Później wkładamy do lodówki na kilka godzin, aby ostygło i się wszystko razem ładnie zgniotło i kroimy bardzo ostrym nożem. Wygląda pięknie, lepiej niż ze sklepu, lepiej niż z restauracji. Ryż i wszystkie inne składniki kupiłam w lokalnych marketach. Smacznego!